Teraz Cergowa, jeszcze Al-Ami wystartują. Dobrze. I ruszyły. Prowadzi Mirawa, ale tam do przodu przesuwa się Elfar. Elfar, a za nim Gardan. Elfar poprawia Armina, na ostatniej pozycji galopuje Cergowa. I za chwilę konie będą miały do pokonania 2000 metrów. Prowadzi w tej chwili Gardan. Gardan na czele, na drugiej pozycji galopuje Wigo, na trzeciej w tej chwili jest Eragon. Wyjście na przeciwległą prostą. Gardan, Wigo, dalej poprawia bardzo mocno Pollux. Pollux lokuje się na drugiej pozycji. Taka trójka na czele. Gardan, Pollux i Wigo. Odstęp za nimi Eragon, następnie Elfar, Al-Am, Armina, Mirawa, Pasjonat i na końcu galopuje Al-Alamein. 1300 metrów do celownika. Na czele stawki jest Pollux w tej chwili. Pollux, Gardan, tam się zmieniają pozycje, ale Pollux nadal jest na czele. A za nim tak bardziej zdecydowanie jest Eragon. Gardan poprawił Elfar, 1000 metrów do celownika. Na ostatniej pozycji nadal Almajan. Na około 800 metrów przed celownikiem Pollux razem z Eragonem mają przewagę nad galopującym na trzeciej pozycji Gardanem, Elfarem, Arminą, a w odstępie za stawką galopuje Almajan. Przed wyjściem na prostą w tej chwili prowadzi już samotnie Eragon. I wyjście na prostą. Eragon, atakuje go finiszujący Elfar. Alagon, Elfar. Rozpoczyna finisz Pasjonat oraz również bardzo dobrze galopuje Pollux. Ale do celownika jeszcze zostało 250 metrów. I tutaj Pasjonat znakomicie po zewnętrznej obejmuje prowadzenie. Pasjonat i na drugiej pozycji jest Al-Am w tej chwili. Pasjonat, Al-Am oraz Elfar. To jest czołówka. Pasjonat utrzymuje pierwszą przewagę. Znakomicie przy bandzie finiszuje Elfar. Walka o drugie miejsce. Pasjonat, Elfar, na trzeciej Al-Am w celowniku. Na czwartej pozycji Cergowa, następnie